Odcinek drugi. Porządki.
Raz, raz, raz. Słychać mnie? Dobra, wracamy do filmu, bo mamy kilka minut opóźnienia. Jak już mówiłem, świeże powietrze. Tego mi brakowało. Ciekawe, dlaczego kowboj nie wraca, może go zatrzymali na kontrolę? Może poszedł do baru się napić? Może poszedł do klubu? Może poszedł na kebab?
Ludzie kurwa uciekajcie. Bestia atakuje.
Kurde, gdzieś tyle czasu był?
Uciekałem przed tym wielkim, czarnym kimś. On chciał mnie zjeść.
Poczekaj chwilę, Rex, chodź do pana.
On chyba nie przyjdzie. Zaraz, zaraz. Ten czarny potwór to twój pies. Widziałem go w lesie, ale to pięć kilometrów stąd.
Ostatnim razem jak zobaczyłeś mojego psa, to dałeś dupę w troki i zwiałeś.
Przecież wiedziałeś, że od dziecka boję się psów. I tak u mnie niestety zostanie. A jeszcze jedno, fajnego kumpla poznałem. Może się jakoś dogadacie. Brutus, chodź na chwilę.
Wołałeś mnie stary? A co to za zielone coś? To coś jest twoim znajomym?
Przecież ci opowiadałem o nim. Przypomnij sobie.
A no tak. To ty jesteś Bowser. Twój kumpel sporo o tobie opowiadał.
No tak. Jak mam się do ciebie zwracać? Po imieniu? Po ksywce?
Po imieniu, mów mi Brutus.
Panowie, może pójdziemy na kebab? Albo do jakiegoś baru się napić?
Mi pasuje.
Mi pasuje.
Poproszę trzy kebaby z mieszanym sosem plus Coca-Colę do tego.
Niestety, nie mamy już Coca-Coli, skończyła się. Należy się trzydzieści złotych.
Że ile kurwa? Wcześniej kebab po siedem złotych kosztował, a teraz po dziesięć złotych? Panie, nie denerwuj mnie pan. Bo zaraz dostanie pan wpierdol. Bowser, wołaj swojego psa. Szybko.
Rex, chodź do pana. On chyba nie przyjdzie. Chyba mamy przesrane panowie. Czekajcie, jeszcze tylko coś mu powiem. Ej, ty. Ty obestrany, obeszczany, ogówniony, rzadki klocku, co śmierdzi. Jaki skurwysyn? Włączył alarm. Spierdalamy stąd. Jeszcze tu wrócimy, tępy chuju.
Janusz Bąk i Sebastian Kot, policja z Mazowsza. Co się stało się? Trzech kumpli chciało kupić kebab, powiedziałem im, że nie ma Coca-Coli oraz, że należy się trzydzieści złotych. Ten grubszy w różowych ubraniach mi groził, razem z jego kumplami. Akurat uciekli z baru, proszę zróbcie coś z tym. Oni nie mogą być bez winy. Spokojnie, zajmiemy się tym, przyjmujemy pańskie zgłoszenie. Jeżeli uda nam się kogoś zatrzymać, to pana poinformujemy.
Ten sukinsyn jeszcze zawiadomił policję, teraz nas szukają. Bowser opcje.
Można by ich chwycić za jakąś przynętę, pamiętacie Rysia Supermana? Serial, który stworzył Mroczkong. Postanowiłem, że zrobimy taką fajną przynętę, a chyba wiecie, o co mi chodzi. No dobra, kto jest ze mną?
Ja.
I ja. W następnym odcinku, Świat według Bowsera. Jaki plan szykuje Bowser, aby złapać policję? Czy ten plan okaże się dla nich sukcesem? A może jednak porażką? Oglądajcie kolejny odcinek, już za dwa tygodnie. Cześć!